Przeszliśmy przez Buco di Viso, jesteśmy we Francji. Wyjście, wyjście wygląda tak, skorzystaliśmy tutaj z lampki od Włoszku, Włoszków jakichś makaronów. <laughs> Patrzcie tu.
To jest ta impreza urodzinowa Sergieja.
No może. <laughs> Kurwa, Francja.
To oni nie mówią po ludzku.
Ten tunel miał tylko pięćdziesiąt metrów.
Dzień dobry, Jerzy.
Cześć, cześć. Ja myślałem, że wiesz, my stracimy dwie godziny w tym tunelu. Ale było, bez lampy byśmy nie przeszli za cholerę. A tu w sumie piętnaście minut już jesteśmy. Ale fajnie, fajnie. Tutaj już wszyscy po francusku mówią, nie wiem czemu. dwadzieścia metrów różnicy. To jest ta, którą widzieliśmy stamtąd.
Patrz, jakie mają fajne berety. Jeszcze im tutaj bagietki brakuje.
Mais là, l'avantage, c'est que le rocher, il chauffe de suite, donc ça décolle de suite la neige.
Amis français et italiens,
Tous ensemble, nous chantons.
Tous ensemble nous chantons.
On est ici à Pian del Re,
On est ici à Pian del Re,
en Viso et Haute-Vallée.
En Viso et Haute-Vallée.
C'est aujourd'hui qu'on va parler.
C'est aujourd'hui qu'on va parler
de ce sacré Saint-Chapré.
De ce sacré Saint-Chapré.
Amis français et italiens,
Amis français et italiens,
tous ensemble nous chantons.
Tous ensemble nous chantons.
Ouais.
Teraz ty, Jurek, wchodzisz z Jerzynem w ważny.
To Szymon Viso trzy osiemset. Jesteśmy na Colle della Traversata dwa dziewięćset pięćdziesiąt. Tutaj widok na stronę włoską. I widok na stronę francuską.
Przez przełęcz, gdzie jesteśmy, przechodzi granica włosko-francuska. A stamtąd wyszliśmy Pian del Re na wysokości dwóch tysięcy.
Wiesz co, ja teraz tak myślę?
Co?
Że może tutaj w ogóle od tej strony się nie da wyjść na tą górę, tylko od tamtej to byliśmy przed wakacjami.
Też tak myślę. Nasza...
Ja czytałem, że, ja czytałem, że gdzieś można wyjść na jakiś szczyt stąd.
Tu jest Wojtek. Zrób też filmik, że ja tu jestem, nie?
To się zapisuje cały czas? Pokaż facjaty.
Tam jest jakiś wyciąg. To z tą taką dróżką, mi się wydaje.
Mhm.
Zrób szczyt, bo tu jest Monte Graniero szczyt. Czy tam? No, czy tam coś jest na szczycie teraz, to nie wiem. To chyba krzyżyk, nie? Jest fajnie. Dobra.